W cztery oczy. Poranna rozmowa. Radio Opole.
W niedzielny poranek zapraszam Państwa do rozmowy z Ewą Olbryt, kierownikiem działu udostępniania i edukacji w Muzeum Wsi Opolskiej w Opolu Bierkowicach. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Dziś wielkie wydarzenie na terenie muzeum, bo właściwie kończycie sezon letni, choć już mamy jesień.
Dokładnie. Dzisiaj właściwie ma miejsce ostatnie takie duże wydarzenie w naszym muzeum, czyli nasza druga w tym roku większa impreza plenerowa, która kończy sezon letni, ale także prawie kończy nasz sezon pełnego udostępniania ekspozycji muzealnej.
Powiedzmy, że chodzi o siódme już święto plonów, Targi Miodów. Siódme, czyli impreza cykliczna i już z tradycją.
Dokładnie. Targi Miodów to mają trochę dłuższą tradycję, ponieważ jest to impreza organizowana już przynajmniej od dwudziestu kilku lat. Natomiast Święto Plonów rzeczywiście jest organizowane po raz siódmy. Te dwie imprezy jakby zostały połączone w jedną.
Co oznacza święto plonów? To takie dożynki, możemy powiedzieć?
Tak, chociaż nie do końca. Tutaj myślę, że ludzie, którzy mieszkają na wsi, by się obrazili wręcz, gdybym powiedziała, że my dożynki w muzeum mamy. Ponieważ Dokładnie, ponieważ muzeum ma bardziej taki teatralny wydźwięk, prawda, czyli bardziej dla mieszczuchów, że tak brzydko nazwę, możemy po prostu pokazać, jak wyglądały dawniej i w chwili obecnej dożynki na wsiach.
Pilnujemy się zatem. Czyli co, możemy się spodziewać rekonstrukcji takich najistotniejszych elementów, na przykład korowód dożynkowy będzie, to chyba główna część, taka centralna tego wydarzenia.
Dokładnie, oczywiście fajnie by było, gdyby można było pokazać szerszy aspekt, prawda, tego wydarzenia, natomiast my w muzeum ze względu oczywiście na jakieś ograniczenia możemy zaprezentować ten korowód i rzeczywiście jest to taki centralny punkt programu i wzbudza duże zainteresowanie wśród naszych gości.
Cała impreza rozpoczyna się o godzinie 10, czyli jeśli ktoś teraz pomyśli, to jeszcze może spokojnie zdążyć i potrwa do godziny 18. Korowód o której godzinie ruszy?
Korowód rusza o godzinie 14:30. Przechodzimy po prostu przez cały teren muzeum, także praktycznie wszyscy goście będą mogli nas zobaczyć i kończymy przy zabytkowym kościele z Gręboszowa, gdzie odbędzie się nabożeństwo z poświęceniem plonów.
Czyli też taki element tradycyjny. Kto pójdzie w tym korowodzie?
No tutaj chętnych mamy trochę. Oczywiście zawsze idą pracownicy muzeum, zespoły folklorystyczne.
Przebrani, ubrani jakoś odpowiednio?
Obowiązkowo musimy być w strojach ludowych. Następnie zespoły folklorystyczne, bo oczywiście pieśń też na ustach musi być w takim korowodzie. No i wieziemy oczywiście przepiękną koronę dożynkową na ciągniku. W tym roku będzie taka dodatkowa niespodzianka, ponieważ w tym korowodzie wezmą jeszcze udział też dwa ciągniki zabytkowe, które przyjadą do nas aż spod Lublińca.
Proszę bardzo.
I tutaj ze ściągawki przeczytam, bo nie znam się niestety na tych traktorach, ale będą to Ursusy. Jeden będzie to z roku właściwie 65, a drugi z 57. Także rzeczywiście duża atrakcja.
Kawał historii motoryzacji wiejskiej, można powiedzieć, czyli pasjonatów tego typu pojazdów też zapraszamy.
Dokładnie.
Impreza, powiedziała Pani, i za sekundkę jeszcze powiemy więcej o szczegółach dzisiejszego programu, ale powiedziała Pani, że ona kończy właściwie sezon. Co to znaczy? Muzeum się zamyka?
Częściowo tak. Niestety ze względów atmosferycznych również muzeum jest w pełni udostępniane przez pół roku, czyli w sezonie letnim od połowy kwietnia do połowy października. No i wówczas są wszystkie obiekty otwarte, są przewodnicy na terenie, można zwiedzać praktycznie wszystko. Natomiast w sezonie zimowym, czyli w tym roku to wypada od 14 października, można zwiedzać jedynie tereny parkowe.
Czyli można zwyczajnie spacerować.
Dokładnie tak.
Czyli warto przyjechać dziś, bo niemal ostatnia szansa, żeby sobie tak poużywać na terenie muzeum do woli. Dodajmy jeszcze, że to jest tym razem impreza biletowana.
Tak, oczywiście to różnie bywa w historii tej naszej imprezy, ponieważ jeśli udaje nam się pozyskać środki, to jest to wówczas impreza bezpłatna. W tym roku jest to impreza biletowana. I szczegóły, jeśli chodzi o ceny biletów i zniżki, to zapraszam na stronę internetową, tam jest wszystko dokładnie opisane.
Mało tego, na stronie internetowej można też nabyć te bilety. Nie trzeba na miejscu w kasie, bo taka możliwość oczywiście jest, ale można się w nie zaopatrzyć właśnie online.
Dokładnie. Wprawdzie jesteśmy przygotowani na większą ilość osób, także myślę, że kolejek nie będzie w naszych kasach. Będą tradycyjnie dwie bramy otwarte, czyli stara brama zabytkowa i kasy w nowym budynku administracyjnym, ale jeśli ktoś nie ma ochoty stać w jakiejkolwiek kolejce, to można sobie przez stronę internetową wejść do systemu kupna biletów.
Wiemy już od której do której, przypomnę 10 do 18, punkt kulminacyjny 14:30 korowód. Wiemy, jak nabyć bilety. Powiedzmy więcej o samej imprezie. Co jeszcze oprócz korowodu i nabożeństwa, o którym pani wspomniała, czeka ewentualnych chętnych?
No przede wszystkim ja zapraszam na dodatkowe pokazy i prezentacje, ponieważ będziemy mieć bardzo dużo, około 15-16 pokazów w dawnej zagrodzie. Zawsze te pokazy cieszą się bardzo dużym powodzeniem, ponieważ są w pewnym sensie takim ożywieniem ekspozycji muzealnej. Także wszyscy nasi twórcy ludowi, rzemieślnicy są już w pełnej gotowości, żeby zaprezentować swoje umiejętności. I będą to przeróżne pokazy. Ja oczywiście zapraszam na stronę, bo tam szczegółowy program jest. Natomiast na pewno warto wspomnieć, że będą to pokazy rękodzieła ludowego, garncarstwo, rzeźba w drewnie, kowalstwo, tak.
Kowalstwo, coś mocniejszego.
Nasz kowal jest zdecydowanie naszą jedną z największych gwiazd, jeśli chodzi o pokazy.
No i przeróżne inne umiejętności, takie jakie dawniej na wsi no, były znane i często, często pokazywane.
Ale z tego, co wyczytałam, nie tylko będzie można się przyglądnąć, ale w niektórych przynajmniej z tych umiejętności będzie można się troszkę podszkolić. Może niekoniecznie w kowalstwie.
Dokładnie. Dokładnie, chociaż nie, to tutaj pani by się zdziwiła, ponieważ kowal bardzo zachęca do pracy własnoręcznej, także można rzeczywiście coś spróbować u niego także zrobić.
O!
Jest świetnym trenerem. Natomiast zwykle pokazy czy garncarstwa, czy właśnie te warsztaty, które są kierowane do najmłodszych, no, dają możliwość spróbowania własnych sił w tych dziedzinach rękodzieła.
I tam po prostu na miejscu spontanicznie można podjąć decyzję, czego się chce spróbować, tak?
Dokładnie tak, szczególnie jeśli chodzi o dzieci, bo też będą warsztaty dla dzieci, do dzieci kierowane, także nie prowadzimy zapisów, można po prostu przyjść, to jest kilka punktów, także zawsze dzieci się załapią na jakieś warsztaty.
A no właśnie, bo to jest pomysł na rodzinne spędzenie niedzieli. Dzieci się nie będą nudzić, bo sporo tych atrakcji, przejażdżka na kucykach, to mnie zainspirowało, choć oczywiście nie aspiruję, niech kucyki <laughs> śpią spokojnie. I pieczenie ziemniaków w popiele. Ja powiem szczerze, że jakąś taką tęsknotę obudziło to we mnie za ogniskiem właśnie, za tymi ziemniakami pieczonymi w taki klasyczny sposób.
Tak. Dokładnie. Niby nic wielkiego, ale jest to też jedna z głównych atrakcji i faktycznie również kierowana do najmłodszych, ponieważ my jeszcze pamiętamy, prawda, jak smakuje ziemniak z popiołu czy z ogniska.
A no tak.
Natomiast najmłodsi już nie mają bladego pojęcia i zwykle duże zainteresowanie jest tym pokazem, tym poczęstunkiem.
No, dzisiaj to grill rządzi, a ognisko jakoś odeszło troszkę do przeszłości. Przypomina mi się komiks Tytus Romek i Atomek i tam w jednym z tomów była taka wesoła wioseczka. Jak są wesołe miasteczka, prawda? To dla dzieci miejskich urządzono wesołą wioseczkę i to jest taki akcent, powiedziałabym, wesołej wioseczki. Czyli dla dzieci sporo, sporo atrakcji będzie.
Dokładnie.
Wspomniała Pani o muzyce. Będą zespoły folklorystyczne.
Mhm.
To też będzie jakiś osobny występ, czy raczej tylko właśnie w korowodzie można ich zobaczyć?
To znaczy nie, zespoły będą obecne przez cały dzień, przez cały czas trwania naszej imprezy, także praktycznie od godziny 11 na terenie będzie można usłyszeć muzykę ludową. Będą to oczywiście zespoły folklorystyczne, będą to występy plenerowe, także no mam nadzieję, że się uda pogoda i po prostu nie będzie z tym problemu, ponieważ zespoły będą chodziły po terenie i umilały naszym gościom dzień. Natomiast w zabytkowym kościele są też planowane występy, jeśli chodzi o muzykę. Pierwszy jest planowany o godzinie 14, a drugi o godzinie 16:30.
Czyli przed i po korowodzie.
Dokładnie, po nabożeństwie.
Mhm.
Mhm.
To jest ta część, nazwijmy to artystyczna, można dotknąć rzeczywistości wiejskiej, no ale będzie też możliwość nabycia różnych towarów i tutaj piję trochę do tych miodów, które obok Święta Plonów wybrzmiewają. Targi miodów. Wystawców będzie dużo?
Tak, oczywiście no nie jest to tak duża impreza jak nasz jarmark wielkanocny, ale mogę obiecać, że na terenie jest już w tej chwili około 50 stoisk handlowych, także no nie trzeba zapraszać pszczelarzy na tę imprezę. Oczywiście ze zbiorami w tym roku mogło być różnie, ale jest potwierdzonych kilka stoisk z miodami, z wyrobami pszczelimi również, także można faktycznie coś zakupić.
A to jest doskonały moment. Jesień się zaczęła, wzmocnienie swojej odporności, nabycie dobrego miodu, prawda? Bo to chodzi o jego jakość i właściwości, które ma.
Dokładnie tak.
Czyli taka możliwość dziś też będzie. Z tego, co wyczytałam, rok temu frekwencja była bardzo duża. To 3000 osób was odwiedziło. Przez te 7 lat obserwowaliście jakiś istotny wzrost, czy to się utrzymuje na takim stałym poziomie, jeżeli chodzi o popularność?
Mhm. Znaczy to się utrzymuje na stałym poziomie, aczkolwiek tak jak wcześniej rozmawiałyśmy, to jest to różnica, jeśli to jest impreza bezpłatna. Jeśli są wstępy bezpłatne, to oczywiście tych zwiedzających jest więcej. Natomiast jeśli jest to biletowana, to też jest ponad 2000 zawsze chętnych, żeby tę ostatnią naszą imprezę w sezonie, no brzydko bym powiedziała <laughs> zaliczyć, ale po prostu przeżyć, dokładnie tak.
Przeżyć. Zachęcamy, proszę Państwa, no, tak jak Pani powiedziała, bilety mogą stanowić pewną barierę, ale jeżeli pomyślimy, że to jest cały dzień, to nie jest wyjście na godzinę czy dwie, to rzeczywiście można sobie całą niedzielę zaplanować, bo rozumiem, że jakieś kulinaria, wzmocnić się też będzie można.
Tak, ja myślę, że to nawet przede wszystkim o tym powinnam powiedzieć, jeśli chodzi o program imprezy, bo już od lat zaobserwowaliśmy, że jest to czynnik bardzo taki no, zachęcający do odwiedzenia nas, jeśli chodzi o imprezy plenerowe. Więc chciałabym tu na pewno wspomnieć o współpracy, którą nawiązaliśmy z Krajowym Ośrodkiem Wsparcia Rolnictwa, ponieważ oni już drugi raz w tym roku będą organizowali na terenie naszego muzeum taką no, wioskę smaków, można powiedzieć. Jest to jakby punkt programu pod nazwą Polska Smakuje i rzeczywiście będzie tam parę stoisk z tradycyjnymi, regionalnymi wyrobami.
I ja już jestem przekonana, ufam, że w naszych słuchaczach też jest chęć, żeby zerwać się do działania i od godziny 10 albo troszkę później zawitać w gościnne progi Muzeum Wsi Opolskiej, do czego zachęcała Państwa dzisiaj pani Ewa Olbryt, kierownik działu udostępniania i edukacji tego właśnie muzeum. Ślicznie dziękuję za wszystkie informacje.
Bardzo dziękuję, no i zapraszam, czekamy.
W cztery oczy. Poranna rozmowa Radia Opole.